Zapraszam do obejrzenia filmu z odbudowy mojego Wigry 3, świeżo zakupionego na giełdzie staroci. No już świeżo, nie świeżo, 2 miesiące pracy przy nim było. Kupiony był za 130 zł, stargowany ze 150, w stanie widocznym na filmie. Sprzedawca mówił, że lizak, ten ramię bezpieczeństwa tak zwane, jest warte 150 zł samo. Nie kłamał, bo później sprawdziłem na znanym portalu, to ceny się wahają właśnie od 100 do nawet 200 czy tam 300 zł, jak jest nowy. Więc warto było. Tym bardziej, że rower był kompletny. Jedyne co, to zwracałem uwagę na to, czy rama jest cała, czy nie jest jakaś pęknięta, czy nie było coś spawane. No poza tym to nie znałem się tak za bardzo, nie interesowałem się wcześniej, był to przypadkowy zakup. Ale w późniejszym czasie okazało się, że wszystko jest ok. Po dokładnym sprawdzeniu i oczyszczeniu ramy z farby nie było żadnych pęknięć. Także całkiem udany zakup. Rok produkcji 82. To też doczytałem później w internecie, że pierwsze dwie cyfry na ramie, które są wybite na zawiasie, to właśnie oznaczają rok produkcji. Po umyciu roweru zabrałem się od razu do rozbierania wszystkiego i czyszczenia. Cały rower rozebrałem do ostatniej śrubki. A tutaj mamy już rozebraną ramę. Też nie do końca jeszcze, ale takie wstępne oględziny i rozkminianie, co dalej z tą ramą zrobić, bo w pierwszej kolejności myślałem, że dam ją do piaskowania lub też do szkiełkowania. No ale już jak myłem rower na karcherze, to widziałem, że farba po prostu odpryskuje. I stwierdziłem, że po prostu ją zeskrobię. Myślę, że rower stał gdzieś dłuższy czas albo w wodzie, albo w jakimś wilgotnym pomieszczeniu. Co do kół, to tak naprawdę był jedyny element, który musiałem kupić nowy, bo chromy były bardzo zniszczone i nie nadawały się po czyszczeniu do niczego.
Także stare koła udało się sprzedać, dołożyć trochę i kupiłem nowe z lepszymi chromami ładnymi. A chromowanie kół na nowo to nieopłacalny interes. Tu próby polerowania błotników. Też ręcznie było to robione. No, efekt jest fajny. A tak się prezentuje błotnik po wypolerowaniu. Ogólnie to całość robiłem równo 8 tygodni. Też nie non stop, wiadomo, tylko po pracy, po godzinach zawsze coś tam się codziennie coś zrobiło przy rowerze. Powoli to szło, ale do przodu. Głównym narzędziem przy pracach takich właśnie ze stalowymi elementami, jak kierownica, korba, to wszystko było robione szczotką drucianą, taką zakładaną na wiertarkę. No i szlifowanie rdzy. Widać ramę już praktycznie całą wyczyszczoną z farby. I to bez większego wysiłku. Jedynie co zostawiłem na razie naklejki, bo później mierzyłem dokładnie, żeby w tym samym miejscu ponaklejać nowe. Tu widać oryginalny kolor lakieru. No, jedynie został na widelcu w miejscu, gdzie był schowany, w rurze sterowej. No i też na tej bazie tego koloru był dobierany nowy lakier. W lakierni jest to zielony groszek, prawdopodobnie z tego co sprawdzałem w internecie, z palety FSO. Tu już rama jeszcze była po oczyszczeniu szlifowana też szczotką drucianą. Później jeszcze przed malowaniem to matowiłem, bo rama trochę stała parę dni, taki nalot się zrobił. Także szczotka druciana daje radę, fajnie to wszystko schodziło. Efekt był zadowalający, a większość rzeczy wyglądała jak nowa.
Uchwyt na dynamo udało mi się zdobyć z innego widelca i musiałem go dospawać, bo był ułamany. Jedynym elementem, który musiałem na nowo malować, to był właśnie stelaż siodełka. No ciężko było go doczyścić. Ze względu na to, że rower ma swoje lata, założenie miałem takie, żeby wszystko wyczyścić jak najlepiej się da, ale żeby nie kupywać nowych rzeczy, tylko żeby były tamte z epoki, ale odświeżone i żeby wyglądały jak najlepiej. Wolałem to niż kupywać nowe. W międzyczasie na kolejnej giełdzie udało się wyrwać lusterko oryginalne, też z 82 roku, za chyba 20 zł. No, ale w takim średnim stanie, nawet bym powiedział, że słabym, też wymagało odświeżenia. To nowe koła już po czyszczeniu. Koła czyściłem wełną stalową. Tak też wyczytałem, że fajnie ta wełna działa na chromy. Też fajnie usuwa rdzę. Opony kupiłem nowe, stare były 100 mila założone, ale już były popękane boki, więc nie chciałem ich zakładać. Przewleciały nowe dętki, nowe opony.
No i ostatnie szlify przed malowaniem podkładem. Podkład epoksydowy. Wszystko malowałem pistoletem. Dwie warstwy i później dwie warstwy lakieru bazowego i na sam koniec dwie warstwy lakieru bezbarwnego. Pierwszy raz malowałem pistoletem, ale nawet fajnie mi to wyszło. Nie było jakichś zacieków. Pogoda też była fajna, 20 parę stopni na plusie, więc to wszystko fajnie wychodziło. To już rama bardzo ładnie się prezentuje w docelowym kolorze. Po pierwszej warstwie koloru zielonego. Naklejki zakupione, fajnie odwzorowują oryginały, trzymają się dobrze i nie były aż takie drogie, tam około 50 paru złotych, a wyglądają jak oryginalne. Wszystkie części mam już gotowe i teraz przyszedł czas na składanie, czyli najlepsza zabawa. Niestety nie udało mi się nagrać żadnego filmu z momentu składania. Robiłem to późną porą i byłem tym zbyt pochłonięty. A tak się prezentuje rower w całości już po złożeniu.
Jeszcze w międzyczasie udało się kupić drugi rower. Szukałem drugiego Wigry, ale niestety nie było, ale trafiła się okazja i kupiłem Jubilata z 75 roku, też w fajnej wersji. Ale to będzie raczej projekt na zimę, taki też do porobienia trochę. A póki co szukam drugiego Wigry, bo tego przejęła moja żona. Także jakby ktoś miał na sprzedaż jakieś Wigry, Wigry 3 najlepiej, też z tych lat, lata 80., to dawajcie znać. Może się dogadamy. To pierwsza wycieczka, na której żeśmy zrobili, czy moja żona w sumie, na Wigry 46 km. Podczas wycieczki zaczepiło nas kilka osób. Każdy ma z tymi rowerami jakieś fajne wspomnienia, czemu towarzyszyła powracająca nostalgia. Oprócz tego, że rower cieszy oko, to będziemy go zabierać ze sobą na wycieczki, bo daje dużo frajdy z jazdy. Tymczasem dziękuję za obejrzenie filmu. Do następnego.